Neil Breen pokazał, że nie ma zielonego pojęcia o reżyserowaniu, efektach, tworzeniu muzyki, scenografii, kostiumów. Zupełnie nie zna się na niczym. Mam wrażenie, że gdyby Neil Breen został windziarzem w jednopiętrowym domku, to i tak by temu nie podołał. Ale jest jedna rzecz, w której Neil Breen jest wyjątkowo dobry. To trwonienie własnych pieniędzy na gówniane filmy, których nikt nie ogląda. Najnowszym dziełem naszego ulubionego megalomana jest Zakręcona Para. Film obejrzałem na Pornhubie. Nie żartuję. To dzięki temu w momencie, kiedy do pokoju wchodziła moja żona, błyskawicznie przełączałem się na ostry gangbang z karłami z analem na 5 batów, aby nie było mi wstyd, że oglądam film Neila Breena. No dobrze, ale o czym jest Zakręcona Para? Od razu powiem wam, o co chodzi, bo film jest tak skonstruowany, że nie wiadomo, o co chodzi. Jakieś gówniane wątki się pojawiają i nie kończą, sceny całkowicie z dupy. Więc tak, mamy dwóch braci, których porwało UFO, no i tam zasadzili w dupska ogromne sondy analne i dzięki temu stali się humanoidami dysponującymi, kurwa nie wiem, ogromną mocą i gigantyczną inteligencją.
To się jeszcze okaże.
No ale los rozłączył obu braci i jeden pracuje dla jakiejś dziwnej baby, a ten drugi został menelem. No i od tamtego czasu oni się nie widzieli. Ale trzon fabuły nie jest w sumie istotny i nie ma zupełnie znaczenia, więc nawet nie wiem, po co wam to powiedziałem. Film zaczyna się stokowymi zdjęciami, a potem przenosimy się do elfiego lasu, gdzie Neil Breen i Neil Breen sobie stoją. Tak, te stop klatki to nie błąd, tak będzie cały czas. Neil Breen to leniuszek i zamiast maskować siebie w scenach podwójnych, po prostu stopował jeden obraz i uruchamiał drugi. Tanio i kiepsko, to powinno być w ogóle hasło Neila Breena. W sumie z początku to film przypomina bardziej slideshow z jakimiś fotkami albo scenkami ze stoka.
Jak masz chęć, to wejdź na shutterstock.com i poszukaj, znajdziesz tam wszystkie wykorzystane filmy i dowiesz się, ile Neil zapłacił za produkcję swojego dzieła. Na przykład ta scena kosztowała 59 eurosów. Natomiast ta scena z robotami jest zupełnie nie wiem po co i w ogóle co ona ma oznaczać i czemu Neil Breen zepsuł ją swoją kaprawą mordą. Oczywiście nie zabrakło tutaj też profesjonalnych montaży na green screenie, w których to megaloman Neil Breen wyjaśnia, jaki to nie jest zajebisty i czego on tam nie umie i nie potrafi. Na przykład potrafi latać i skakać i to udowodni wam właśnie teraz. Uuuu. Albo umie zatrzymywać czas, ale w sobie wybuchy nie podlegają tej mocy, tylko widocznie żołnierze. No i potem ta sroga scena, której Breen nie zrobił, tylko ją kupił za 59 euro. W ogóle w większości scen akcji Neil Breen chodzi, jak miał się zaraz zesrać. Nie wiem, z czego to wynika, no chyba że faktycznie chciało mu się srać, co by oczywiście wtedy wiele wyjaśniało. No dobra, po takim srogim rozpierdolu musimy trochę odsapnąć. Breen zasiada w samolocie i leci do tej dziwnej baby, która zleca misję. Tam wyjmuje milion pistoletów na kapiszony, z których nie strzelał, no i dostaje kolejną misję. Coś związanego z VR-em. Niestety niezbyt to jest wyjaśnione, bo scena ludzi gadających o tym zagrożeniu wyglądała tak, że siedziało kilku żuli i rzucali pojedyncze słowa, które brzmią poważnie i nowocześnie. No zobaczcie sami.
Programmable virtual reality.
Programmable DNA.
We are on the verge of mind hacking.
Programmable matter.
Neil Breen jednak odrobił pracę domową i obejrzał trailer z któregoś Watch Dogs i wstawił sobie taką scenę, że niby on wszystko o każdym wie. No i potem pojechał sobie do muzeum i ogląda czaszkę. Nawet nic nie mówi, po prostu przez minutę razem z Breenem oglądamy sobie taką fajną czachę. A Breen, abyśmy się nie nudzili, to wstawił sobie tutaj stop klatkę. Kolejną sceną jest scena edukacyjna, ale jest też przy okazji najbardziej popierdoloną, jeśli chodzi o sens. Ale nadstawcie uszu, jeśli chcecie szybko zaruchać. Więc tak, jakiś menel sobie tam chilluje pod płotem, idzie se Breen i uderza o jakąś lafiryndę, zrzucając jej z ręki jakieś gówno. Zaraz tam Breen gada, że sorry, sorry, że zaprosi ją tam kurwa na kolację, Bugatti jej kupi, w ogóle dom wybuduje. Laska tam widzi, że to jakiś zwyrol i mówi, ty pierdol się Nilo Brinie, no i ucieka. Ale ten za nią krzyczy, że jutro o 8 on tu będzie i żeby ona też była. Wierzcie lub nie, ale ten debil przylazł następnego dnia, który był 15 sekund później i zdziwiony, że ta laska nie przyszła. No kurwa, faktycznie, no zdumienie w opór. Skąd wiem, że przyszedł 15 sekund po poprzednim dniu? Bo rozłożenie sztucznych szczurów obok Menela jest takie samo. A, no i mamy tajemniczą postać w prochowcu i rękawicach. Tajemnica jest sroga, więc ją pamiętajcie. No, ale Breen, słuchajcie, zauważa tą laskę Jak profesjonalny zboczeniec i zwyrol zaczyna ją śledzić. Mało tego, włazi za nią do domu. Laska tam coś gotuje, no i on tam włazi, ona się przestraszyła, więc zaczynają się tam niemrawo bić. A Breen, słuchajcie, rozpierdala jej na łbie obraz z papieru i sklejki, który wydaje dźwięk tłuczonego szkła. A następnie pyta się, co na obiad. I okazuje się, że są parą.
Zaraz, kurwa. <clears throat> Może Neil Breen żyje w, nie wiem, w dysfunkcyjnej rodzinie, ale ja osobiście i chyba większość z was nie macie tak, że przychodzicie do domu, wasza żona coś tam robi, wy ją tu przyduszacie, strzelacie jej tam parę pion w japę, potem bierzecie taboret, rozwalacie jej na łbie, a potem się pytacie, kochanie, co dzisiaj na obiad? Neil, co ty kurwa ćpasz?
Tymczasem trzech typów, w tym jeden z doklejonym wąsem i to tak nieumiejętnie, że te wąsy będą bohaterem każdej sceny z tym dziadem. Zostaje porwanych przez złego Breena, który profesjonalnie ich związuje łańcuchem, ale tak no nie za mocno, żeby im krzywdy nie zrobić i każdemu z nich strzela z kapiszona albo kurwa nie wiem, kulami, co nie zadają ran, nie wiem, chyba kapiszony. I sobie idzie, a potem strzela jeszcze do jakichś dwóch chillujących, leżących na ziemi lumpów. Całe szczęście też z kapiszonów, więc nawet się nie obudzili. Ale gubi przy tym jakąś tam strzykawkę. No i przyjeżdża policja, a wiemy to ze stokowej sceny i potem ze sceny, na której Neil przytomnie umieścił kolorowe światełka, bo bez światełek to się wtedy nie liczy. No i dalej mamy szybkie spojrzenie na farmę neurosieci głębokiego uczenia, która składa się z komputerów z niezalogowanym Windowsem 10. No brzmi i wygląda legitnie w opór. Znowu ten typ z doklejonym wąsem, niby chyba inny niż ten w łańcuchach, ale ten sam? Nie wiem, ma kapelusz, więc Breen uznał, że go nie rozpoznamy. Coś tam se gadają, ale w sumie nic ważnego, więc nawet tego nie omawiam. No i Neil i ta laska, której rozpierdala na głowie sprzęty domowe, idą sobie nocą do restauracji. I Neil ma gest i mówi: baby, mam dla ciebie prezent. Tamta już w ogóle no kisiel w pantalonach, co to będzie? A Neil stawia jej świeczkę za 3 złote. No ale kurwa, czego wymagać od gościa, który swojej dziewczynie rozwala obrazy na łbie? No i następuje długo oczekiwane spotkanie Neila Breena i Neila Breena. Złego Neila Breena poznamy po tym, że ma źle przyklejoną brodę i wąsy. Znajdziemy tutaj dużo stop klatek, które przytomnie wstawił Breen, abyśmy no, mieli na czym oko zawiesić. Potem scena przed lustrem, która nie ma zupełnie sensu. Ot po prostu Neil stoi przed lustrem, rośnie mu broda, potem idzie od lustra, ale brodacz w tym lustrze zostaje, a potem Breen sypie na dywan kawałki szkła.
Nie no, kurwa, rewelacja, rewelacja.
Okazuje się, że zły Breen też ma lafiryndę, którą tam czasami lubi jebnąć w japę z odgłosem z Mortal Kombat.
Fatality.
Laska ćpie i pije wodę z butelki po alkoholu, a zły Breen dostarcza jej hajsu na więcej wody, no i jeszcze więcej pustych pudełek po lekach. Wróćmy do trzech gości w łańcuchach, którzy są już tak znudzeni, że tam prawie zasnęli. Zły Breen też tam jest i potem sobie idzie, w zasadzie odwiedził ich tylko po to, aby tam, nie wiem, zobaczyć, czy się nie nudzą. Teraz mamy rękę, która grzebie w jakichś tam szkiełkach. Okazuje się, że ta ręka należy do złego głównego bad guy'a, takiego skurwysyna spod ciemnej gwiazdy, który to chce zawładnąć światem przy pomocy VR. Chyba. W zasadzie nie wiem. A po czym poznajemy złych? Po tym, że mają czopki i czerwone okulary, to ich znak rozpoznawczy. Poza tym, no czapka powinna być czerwonym beretem, jak głosi klasyk. W zasadzie, no nieważne. Typ nazywa się Kuz, tak mi się przynajmniej wydaje, i gada tak, aby nikt go nie rozumiał.
To communicate telepathically.
Potem mamy jakieś kilka scen z rurami, bo rury są zawsze zajebiste. W każdym filmie zobaczcie na te powykręcane skurwysyny, jak się wiją. No rury, prima sort. No i wróćmy do złego gościa, przed którym pojawia się wróżka? Kurwa, wróżka? Z elfiego lasu? What the fuck? Aby było dziwniej, Breen ze swoją lafiryndą stoją przy podwójnym księżycu, na którym zapala się czerwone światełko? Co tu się... Dobra, Breen wbija i mówi, że on tu przyszedł kupić obraz, ale tak naprawdę on chce rozjebać tą organizację czerwonych okularów, więc jak to się mówi z angielskiego jest undercover. Po tej srogiej scenie z obrazem, który możesz mieć już za 59 euro i być jak Neil Breen, wychodzi, a tymczasem zły Breen daje swojej lafiryndzie srogie piguły i potem sobie piją do lustra, na której jest nieparzysta liczba ścieżek, aby zły Breen miał za co przywalić w japę swojej ladacznicy. I znowu obaj Breeny się spotykają i w zasadzie nic z tego nie wynika, więc dobry Breen idzie rozjebać organizację Czerwonego Okulara. Wchodzi tam w nocy do laboratorium, ogląda kompy z Windowsem i wychodzi. I potem sobie gdzieś idzie i wraca do budynku, a tam w nim jest jakiś czterech typów w maskach, którzy sobie chodzą. Dwóch w lewo i dwóch w prawo. Więc Breen wbija do jakiegoś labo i to jest taka mega dobra scena, więc potem obejrzymy sobie jeszcze raz i ogląda, co tam się dzieje. No a że się nic nie dzieje, bo jest kurwa środek nocy i wszyscy poszli spać, więc idzie sobie dalej. Tutaj Neil chciał pokazać złowrogą, srogą, kosmiczną technologię. Czy może to być lepiej zobrazowane niż czterech gości wyglądających jak Blues Brothers w najtańszych okularach VR na głowie?
No kurwa, nie sądzę.
Potem dopada jakiegoś drugiego czerwonookularowego dziada, ale ten kurwa znika i Blues Brothers też znikają, znaczy znikają z tej sceny, bo całe szczęście w następnej scenie już są, więc Breen ucieka? A co u złego Breena? No, znów odwiedza tych znudzonych patafianów, którzy już tam ledwo stoją z tych nudów, więc Breen, aby ich tam rozruszać, to dwóm z nich strzela z kapiszonów w jaja, a trzeciego leje kolbą, bo go, nie wiem, chyba bardziej lubi. Wróćmy do gościa w rękawiczkach, który odwiedza, no, całkiem niezłą dupkę, a potem sobie idzie i rzuca róże. Co to oznacza? Trzymaj to w pamięci, ziom. Dowiesz się później. Neil się wkurwił, więc odwiedza pomieszczenie z rurami, aby wreszcie zniszczyć imperium gości w czerwonych okularach. Ponieważ jest w fabryce, całkowicie sam, zachowuje się jak totalny debil, który myśli, że jest Solid Snake'iem. No tutaj też jest w ogóle pokaz ogromnej inteligencji bohatera, który w srogiej scenie z rurami wskakuje tam na górę, a potem przeskakuje z powrotem na dół, bo tak jest łatwiej niż przejść te 5 metrów. Choć w zasadzie patrząc, jak Breen chodzi, to może i lepiej, że skoczył. No tak czy tak, wszystko wybucha w drogiej, kiepskiej i żenującej scenie. Potem kilka jakichś w ogóle dziwacznych scen, które zupełnie nic nie znaczą i nie mają całkowicie sensu. No i wracamy do gościa w rękawiczkach. Zatrzymuje się przy tym menelu, który dokarmia sztuczne szczury i ten typ, słuchajcie, wbija nóż menelowi w deskę, którą miał w kieszeni. Jeśli nie rozumiesz, co się dzieje, to się nie przejmuj, bo ja tym bardziej. Breen w ogóle potem sobie idzie i zaczepia go jakaś tam latawica i się wyjaśnia, że go pomyliła ze złym Breenem, bo dobry Breen teraz ogarnął, że broda i wąs doklejony oznacza, że Breen stał się złowrogi dla obywateli, no i daje tej ladacznicy kasiorę, ale widzi to ta lafirynda dobrego Breena, której parkuje na twarzy urządzenia AGD, jak przychodzi do domu. Z jakiegoś powodu dobry i zły Breen się spotykają w pokoju, gdzie wiszą te znudzone dziady postrzelone kapiszonami, coś tam gadają, potem Breen drze się na jakiegoś typa na schodach, że go zdradził. No i słuchajcie, twist srogi się szykuje, więc lepiej usiądźcie. Okazuje się, że lafirynda dobrego Breena, wiecie, ta, której rozpierdala na głowie przedmioty codziennego użytku, pracowała dla czerwonych okularów. O kurwa, byłem zdziwiony jak i wy. Normalnie tak kurwa siedziałem, tak. Breen podkreśla to nieumiejętną, dramatyczną sceną, w której szybko klęka na kolana jak ministrant przed księdzem, gdy ten podnosi sutannę. W zasadzie to nie powinno być tak, że on powoli klęka jak niechętny ministrant przed księdzem, który podnosi sutannę? Tak mi się jakoś wydaje. No tak czy tak, Breen się już porządnie wkurwił.
Więc Breen wraca do tego budynku, który wysadził, ale który cały czas stoi i tam były te, wiecie, te typy w tych maskach gazowych. Pamiętacie tą zajebistą scenę z laboratorium? No to będzie jeszcze raz, bo jest tak zajebista i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. No i w zasadzie tam potem wszystko wybucha w wielkich eksplozjach i jakichś takich malutkich wybuszkach. Wiecie, co będzie teraz zajebistego? Zajebista scena. Wróżka, która ogląda końcówkę innego filmu Breena na ścianie. Taka fajniutka scenka pasująca do całości. Więc Breen wraca do tej swojej lafiryndy, która jak się okazuje chce go zabić, ale obydwoje mają pistolety na kapiszony, więc strzelają w tym samym czasie, ale laska umiera, a Breen nie umiera, bo jest zajebisty i tyle. Teraz trzech znudzonych dziadów rozmnaża się w 9 znudzonych dziadów. Rozumiem, że rozmnażanie przez pączkowanie było tutaj celem złego Breena, bo ten zakłada kaptur i spierdala. A dobry Breen idzie do elfiego lasu, gdzie widzi głowę z gipsu, a potem spotyka swoją lafiryndę, która mówi, że ona to już spierdala, bo już nie chce się jej z nim gadać, więc Breen jest smutny i sobie odchodzi, ale zaraz wraca i mówi, że on będzie na zawsze w naszych sercach. Koniec. No dobra, więc tak, ten typ w rękawiczkach, który wiecie, wbijał w deskę Menelowi nóż, nie wiadomo kim był, po chuj to było wstawione, nigdzie się chyba już nie dowiemy. Przez większość filmu zupełnie nie wiadomo, o co chodzi, jaki jest cel bohaterów i w ogóle co się dzieje. Neil wszędzie najebał jak dzik filmów ze stoka, potem w ogóle jakieś sceny z wróżkami i elfim lasem, co miało, nie wiem, chyba mieć jakieś głębsze znaczenie, ale jak głębiej zanurzać się w dole z gównem już jakoś mi się nie uśmiecha. Martwi mnie natomiast brak Brinodrona, nie wiem, czy to zauważyliście. Film w zasadzie ma swoje brinogizmy, czyli najeżdżanie na polityków, że kłamią, megalomania Breena, który w kolejnym filmie to już, nie wiem, zostanie chyba admirałem floty gwiezdnej całego wszechświata, bo nie wiem, co mógłby jeszcze wymyśleć. Straciłem 1,5 godziny życia na tego gniota, których już nigdy nie odzyskam. Ale tym samym zamknąłem całą filmografię Neila Breena i mam nadzieję, że długo nic nie powstanie, choć patrząc na zakręconą parę, mam wrażenie, że Neil Breen pierdolnął cały film w jedną nockę. Autentycznie to tak wygląda.
Oj Neil, jako że jesteś megalomanem, powinieneś zapierdalać na wielkiej, gigantycznej, galaktycznej galerze przemierzającej kosmos i, kurwa, nie wiem, elfie lasy. A tak na poważnie, ziom, weź już nic nie nagrywaj, weź, nie wiem, zatrudnij się jako windziarz w domku parterowym i wyjdzie ci to na dobre, ziom, już nie nagrywaj, ziom, daj już spokój. No ja pierdolę, no Neil, no kurwa, no.
Jungle.